To długa historia.
W cieniu premier kolejnych modów do Gothica jeden czy Gothica dwa dużo nas wszystkich omija. Mowa o Gothicu trzy, który jest stale update'owany i ulepszany. Moderzy nie dają za wygraną i każdy kolejny update modpacka dodaje ogrom zawartości do gry. Można by rzec, że obecnie Gothic trzy jest bliższy temu, jak faktycznie powinien wyglądać Gothic trzy na premierę. Lokacje, potwory, zadania, a także nowe wątki, pancerze, problematyka i nowe rozwiązania. Część z Was według ankiet nigdy nie bawiła się w Gothica trzy na modach. Część z Was miała epizody, a inni bez modów w ogóle nie wyobrażają sobie grania w trzecią część, co ja całkowicie rozumiem. Materiał ten kieruję do niedzielnych graczy Gothica trzy. Do tych, którzy odpalając tą grę po premierze czuli rozczarowanie i ogromny niedosyt, jak również do tych, którzy lata temu bawili się w content moda bez używania obecnych rozwiązań moderskich. Na końcu materiału będzie też informacja, jak pobrać i skąd, a w opisie wszystkie ważne linki. Dzięki modom stolica Myrtany w końcu prezentuje się dumnie. Od wschodu ciągnie się ogromna zatoka z bramą na plaży. Nowy, dumny port Vengardu pełny jest nowych, nieuszkodzonych przez orków budynków. Balisty na portowych murach nie przemogły jednak orkowych galer, które w bitwie o port przełamały siły myrtańskiej floty, posyłając ją na dno zatoki. Wewnątrz bariery jednak w zgliszczach zewnętrznego pierścienia stolicy Myrtany wciąż rozbrzmiewają odgłosy orków. Ostatni rojaliści ukrywają się we wciąż bezpiecznych miejscach. Rycerze, zwykli obywatele, milicjanci, paladyni i magowie. Podobnie jak w sali tronowej, która teraz jest pełna królewskiego przepychu i bogactwa. Kamienne sklepienia, czerwone dywany, królewskie sztandary czy kamienne posągi. To od nas zależeć będzie, czy pomożemy orkom pozbyć się władcy, czy wspólnie z rojalistami przełamiemy oblężenie i zdejmiemy z Vengardu magiczną barierę, bo mody dają taką możliwość. Wieże Xardasa teraz chronią także silne demony, szeptające w nieznanym języku ludziom, dodając niesamowity dreszczyk i klimat z Gothica jeden. Choć na pierwszy rzut oka lokacja nie oferuje nic więcej, to jednak w podziemiach wieży nekromanty kryją się długie komnaty wypełnione księgami i piedestałami, do których dostać się możemy portalem. Smoki znowu są zagrożeniem dla Myrtany. Różne rodzaje smoków w różnych nowych miejscach zapewnią namiastkę tej przygody, która była w Gothicu dwa. Warto zwiedzać w tym celu miejsca, do których nie było sensu zapuszczać się przy poprzednich podejściach do Gothica trzeciego.
Na wyspach obok Bakareszu swoją kryjówkę mają także piraci. Zresztą nie tylko tam, bo spotkać ich można nawet w Myrtanie. Nowe zadania, beczki grogu i przede wszystkim skradziona Esmeralda, która w końcu pojawia się w grze. Ich wątek świetnie zazębia się również z bandytami Ortegi na wybrzeżu. Dużo listów, dzienników, które wskazują na ścisłą współpracę pomiędzy tymi dwiema grupami. Podobną zresztą do tej, która działa się w akcji Nocy Kruka. Piraci stają się też utrapieniem dla Bakareszu, który odzyskał wizualnie swoją teoretyczną potęgę i świetność jako miasto. Teraz przy otoczonym przez mury Bakareszu rozciąga się ogromny port z latarnią, do którego cumują waranckie okręty. To nie są jednak jedyne zmiany dla Varantu. Umowna brama Varantu, czyli Braga, dostaje w końcu prawdziwą granicę, strzeżoną kamienną bramę. Isztar jest jeszcze bardziej pełne przepychu. W salach Zubena jest więcej złota, a w podziemnych dotychczas niemal pustych korytarzach mieszczą się kolejne strzeżone skarbce. Trelis nie zmienia się drastycznie, aczkolwiek twórcy dodają do Trelis ogromny port rozładunkowy. W końcu Trelis nie jest tylko twierdzą przy przełęczy, ale także ważnym miejscem logistycznym na południu Myrtany, do którego od teraz cumują orkowe galery. Port pełny jest skrzyni, dźwigów i pracowników. W większości okupowanych orkowych miast Myrtany pojawiają się nowe tekstury budynków, dzięki czemu miasta wyglądem zbliżone są do chociażby miasta Khorinis. W Geldern dotychczas baraki dla niewolników stają się zwykłymi chatami, dzięki czemu nie wyglądają już jak te budynki zbudowane na szybko dla niewolników, a jak przekształcone w baraki niegdyś domy zwykłych obywateli miasta. Zabiegi te optycznie zwiększają miasto, które nie wygląda już jak zlepek pięciu domów i fragmentu murów. Na całej mapie dodano wiele nowej zawartości. Wcześniej puste jaskinie, doliny czy wzgórza teraz zawierają nowe budynki, skrzynie, potwory, czasem nawet i postacie i ukryte znajdźki, co polepsza eksplorację i dodaje więcej kontentu dla tych, którzy chcą jak najdłużej zabawić podczas przygody z Gothiciem trzy. Cape Dun ma o wiele ciekawszy klimat, poprawiono wiele tekstur, a nawet zadbano o detale, które zarówno w samym Cape Dun, jak wszędzie indziej polepszają wizualnie otoczenie.
Nie tylko budynki. Do gry dodano wiele nowych potworów i zwierząt. Oczywiście pojawią się te z innych części, jak smocze zębacze czy legendarne już kretoszczury, ale także nowe jak jakieś pantery, lisy czy pająki, które bardzo fajnie wzbogacają świat gry. Zmiany dotknęły także różnych przejść granicznych. Teraz na przełęczach do Nordmaru pojawiają się różne outposty. Nadaje to ogrom realizmu do świata przedstawionego, zwłaszcza jak na chwilę przed graczem do orków dobrali się buntownicy. Portal do nieznanych krain, jedno z najbardziej mistycznych miejsc, które do tej pory wyglądało jak sterta kamieni, teraz odzyskuje swój blask. Twórcy modów przerobili portal na świątynię z Jarkendaru. Modpack zawiera aż sto sześćdziesiąt cztery mody. Wśród nich balans walki, dodatkowe zadania, muzyka, tekstury i wiele, wiele więcej. Jest zresztą bardzo prosty w obsłudze. Myślę, że każdy jest w stanie sobie z nim sam poradzić. Na spokojnie możemy zmieniać barwę otoczenia na bardziej zieloną, zwykłą czy jesienną, co może się przełożyć na nasze doświadczenia i klimat w samej grze. Stare wyglądy potworów przywrócą klimat, a nowe przedmioty jak tarcze, hełmy czy pancerze pomogą w kustomizacji postaci. Oczywiście duża część nowych pancerzy, hełmów czy broni nie pochodzi tylko z serii Gothic, ale także pojawia się Risen, Arcania, a nawet Władca Pierścieni. A niektóre potwory jak Olbrzym z Nordmaru jest z Wiedźmina trzy. Mi to osobiście nie przeszkadza, ale wiem, że niektórym może. Dzięki tym modom będziemy mieli również okazję pozbyć się takich fabularnych luk w samej grze. Przykładowo teraz w Ardei zagości postać Lee, Angara czy Laresa. Oczywiście pojawią się też piraci, którzy ukradli naszą Esmeraldę. Pojawiają się porty, w końcu są podstawą logistyki. Miałem jeszcze przygodę z Ortegą i bandytami na wybrzeżu. Myślałem, że tak jak zawsze ich powybijam z łuku po kolei i nie będzie problemu. Okazało się, że moderzy potraktowali bandytów Ortegi jak miasto i po zabiciu jednego bandyty cała reszta wybiegła z jaskini, podejmując się za mną długiego pościgu, więc nie ukrywam, że Ortega wraz z bandytami już stanowili dla mnie pewne wyzwanie, jako że nie mogłem po prostu ich powybijać starym sposobem. Twórcy modów dodają też coś, co osobiście bardzo uwielbiam, czyli listy, książki i notesy, które bardzo wzbogacają świat, a bardzo zabrakło mi ich w trzeciej części. One owszem były, ale było ich bardzo mało. Dzięki modowi L T M po odbiciu miast pojawiają się także nowe postacie i nowe zadania. Te, choć są powtarzalne, często nieciekawe, to zawsze dodają content. Co mi się osobiście podoba, to motyw byłego zarządcy Cape Dun, który po odbiciu ponownie może wrócić i rządzić wyzwolonym miastem.
Pytanie zostaje, czy więcej tego samego jest na plus czy minus. Wszystko zależy od tego, czego od takiego zmodowanego Gothica trzy oczekujemy, bo nie jest to nic w rodzaju totalnej konwersji. Niezależnie od tego, ile modów oraz jakie mody wgramy, dalej ten Gothic trzy będzie Gothiciem trzy. Dalej czeka nas odbijanie miast i niezbyt ciekawe misje po drodze. Jednak wiele bugów jest poprawionych. Gra wczytuje i zapisuje się o wiele szybciej, system walki jest lepszy, mody bardzo balansują tą grę. Odczucia odnośnie samego gameplayu są przy każdym podejściu do modpacka lepsze, bo sam osobiście grając w Gothica trzy nie lubię się śpieszyć. Lubię poszukać nowych rzeczy, trochę poskakać i pobawić się nową zawartością, której tutaj jest niemało. I dzięki temu ja zawsze dobrze się bawię, choć wiem, że modpack nie zmieni mi całkowicie tej gry. Modpack jest cały czas aktualizowany, więc lokacje, które jeszcze mogą być pustawe, z pewnością w przyszłości się rozwiną, czego życzę moderom i również samemu sobie, bo z tych modów korzystam i co paręnaście miesięcy do nich wracam, eksplorując nową zawartość. Dobra, przejdźmy teraz do tego, skąd możecie te mody pobrać oraz do instalacji. Upewnijcie się, że macie czystą wersję Gothica. Jeśli graliście już wcześniej, to odinstalujcie i zainstalujcie grę jeszcze raz. No to jest akurat bardzo istotne. W opisie są trzy ważne linki. Pierwszy link zaprowadzi Was do Google Drive'a. Z niego możecie pobrać wszystkie potrzebne pliki. Kolejny link zaprowadzi Was na stronę Sefarisu, w której macie ukazaną instalację, krok po kroku. Ostatni link to materiał z poradnikiem instalacji na kanale GROMCZAKA, więc jeśli jesteście wzrokowcami, to na pewno ten poradnik Wam pomoże. U niego na kanale też pojawiają się cyklicznie materiały z nowymi update'ami tych modów, więc zachęcam Was do śledzenia.
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół.